Jeżeli interesujesz się grami, jest duża szansa, że wyczekujesz premiery Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Produkcja C D Projekt Red zadebiutuje jednak dopiero w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Do tego momentu warto więc spędzić czas z innymi grami osadzonymi w podobnych realiach, żeby odpowiednio wczuć się w klimat. Zanurzmy się więc w świecie pełnym wszczepów cybernetycznych, neonów, przestępczości, seksu i chciwych korporacji. Oto jedenaście najlepszych gier cyberpunkowych. Listę zaczynamy od naprawdę mocnej, choć nieco mniej rozpoznawalnej pozycji. Observer to pierwszoosobowy horror psychologiczny przedstawiający futurystyczną i mroczną wizję dystopijnego Krakowa w dwa tysiące osiemdziesiątym czwartym roku. Wcielamy się w Daniela Lazarskiego, detektywa i zarazem jednego z tytułowych obserwatorów, czyli pracujących dla policji osób, które potrafią włamywać się do umysłów podejrzanych. Doskonały klimat, świetna rola głównego bohatera oraz przerażające koszmary badanych obiektów czynią grę wyjątkową. Gra o barmanie w realiach cyberpunk? Tak, to mogło się udać. Choć nie ma tutaj wartkiej akcji, strzelanin i sekcji zręcznościowych, The Red Strings Club pęka w szwach od cyberpunkowego klimatu. Korporacja Superkontynent zamierza wprowadzić do obiegu system, który eliminuje w społeczeństwie depresję, strach i gniew. Sprzeciwiając się modyfikacji umysłów, wspomniany barman, haker i zbuntowany android łączą siły, by pokrzyżować plany wroga. Rozgrywka polega między innymi na obsłudze klientów baru, wśród których pojawiają się pracownicy Superkontynent. Należy przyrządzać takie trunki, które zmuszą ich do wyjawienia sekretnych informacji. Ruiner to wypełniony brutalnością shooter z widokiem izometrycznym, dzięki zawrotnemu tempu akcji nasuwający nieco skojarzenia z Hotline Miami. Fabuła jest tu tylko pretekstem do rozpętania chaosu, ale dla zasady warto wspomnieć, że gramy bezimiennym bohaterem, który w futurystycznym mieście walczy z systemem o uwolnienie brata. Grę podzielono na kolejne sekcje, areny, na których rozprawiamy się z falą wrogów. Poziom trudności jest wysoki, ale w dowolnym momencie możemy cofnąć rozporządzone punkty umiejętności i wydać je w zupełnie inny sposób, próbując alternatywnej taktyki. To nietypowe połączenie klimatu cyberpunkowego z klasycznym fantasy jest taktyczną grą C R P G w starym stylu, z turową mechaniką walki. Produkcja spodoba się jednak nie tylko miłośnikom serii X COM czy Wasteland.
Przenosimy się do dwa tysiące pięćdziesiątego czwartego roku, w którym wirusy przeobraziły ludzkość w krasnoludy, orki, trolle, elfy, wilkołaki, gule i wampiry. W trakcie zabawy gracz zarządza i dowodzi grupą Shadowrunnerów, czyli najemników, którzy za odpowiednią zapłatą podejmują się każdej misji. Postacie reprezentują klasy, między innymi ulicznego samuraja, maga czy szamana. Mało kto nie kojarzy kultowej serii Deus Ex, zapoczątkowanej w dwutysięcznym roku. Rozłam ludzkości to najnowsza część cyklu, usprawniająca rozwiązania zarówno z pierwowzorów, jak i buntu ludzkości. To również najbardziej podobna do Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem pod względem ogólnych założeń rozgrywki pozycja na tej liście. Akcja przenosi graczy do świata, w którym ludzkość rozpadła się na dwa obozy: osoby posiadające cybernetyczne rozszerzenia oraz obywateli pozbawionych wszczepów, którzy zaczęli gromadzić się w gettach. Ponownie głównym bohaterem jest agent Adam Jensen, który ma teraz do dyspozycji dwa razy więcej rozszerzeń niż w poprzedniej odsłonie. Grę można ukończyć agresywnie lub skradając się. Wygląda na to, że niezależni twórcy upodobali sobie profesję barmana w cyberpunkowym klimacie, bo Valhalla to kolejna gra o przygotowywaniu drinków na naszej liście. Podobnie jak The Red Strings Club, intrygująca fabuła gra w tej produkcji typu visual novel pierwsze skrzypce. Brakuje tu możliwości wybierania wypowiadanych przez bohatera kwestii, co może nieco dziwić. Na wydarzenia na ekranie wpływamy przede wszystkim przez mieszanie trunków. O nudzie nie ma jednak mowy, co potwierdzają przytłaczająco pozytywne recenzje na Steamie. Invisible Incorporated to gra, dzięki której poczujemy się jak prawdziwy szpieg. Zadaniem w tej taktycznej strategii turowej jest wykradanie tajnych dokumentów z siedzib korporacji na całym świecie. Liczy się umiejętność zarządzania drużyną i cierpliwość. Agenci nie sprawdzają się w otwartej walce, a śmierć jest permanentna. Wszystkie chwyty dozwolone. Postacie wykorzystują specjalistyczne gadżety, manipulują kamerami czy włamują się do systemów bezpieczeństwa. Warto nadmienić, że produkcja jest dziełem Klei Entertainment, twórców Mark of the Ninja czy Don't Starve. Paryż, rok dwa tysiące osiemdziesiąty czwarty. Dzięki chipowi o nazwie Sensen możliwa jest cyfryzacja wspomnień, a więc również usuwanie ich, dowolna manipulacja i handel. Bohaterką gry jest Nilin, która do niedawna kradła wspomnienia na zlecenie, a teraz sama padła ofiarą tajemniczych napastników, którzy wyczyścili jej pamięć. Tytuł studia Dontnod Entertainment podzielił fanów i recenzentów. Ostatecznie to jednak bardzo solidna produkcja z ciekawym motywem fabularnym i niestandardową walką. Dzięki pomysłowemu systemowi sami ustalamy kombinacje ciosów, których później używamy podczas potyczek.
Cyberpunk często zapożycza elementy z powieści detektywistycznych czy nurtu noir. Takie jest właśnie Gemini Rue, tradycyjna gra przygodowa typu point and click utrzymana w stylistyce pixelartowej. Trzymająca w napięciu fabuła oraz niezwykle zaskakujące i głębokie zakończenie to jedne z największych atutów produkcji. Fabuła opowiada o dwóch mężczyznach, byłym płatnym zabójcy, który przeszedł na stronę policji, oraz pacjencie ośrodka resocjalizacyjnego, któremu wyczyszczono pamięć. Choć postacie znajdują się na osobnych liniach czasowych, ich losy przeplatają się. Zdecydowanie najdziwniejsza, ale być może najbardziej intrygująca produkcja w zestawieniu, określana niecodziennym mianem tekstowego M M O. W tej wieloosobowej przygodzie gracze wcielają się w hakerów eksplorujących internet przyszłości wyłącznie poprzez uproszczony interfejs. Głównym zadaniem w HackMad jest zdobywanie wirtualnej waluty poprzez włamywanie się do systemów pozostałych graczy, oczywiście nie tych prawdziwych systemów, i kradzież pieniędzy. Wszystko odbywa się poprzez hakowanie i pisanie skryptów. Użytkownicy mogą zawierać między sobą sojusze, ale gra stanowczo zachęca do oszustw i wbijania noża w plecy. Obecność produkcji Ubisoftu w zestawieniu może dziwić. Gra jest zdecydowanie bardziej punk niż cyber, bo nie ma tu chociażby wszczepów. Jest za to walcząca ze skorumpowanymi korporacjami grupa ludzi z marginesu społecznego posługująca się technologią, co już dobrze wpisuje się w gatunek cyberpunk. Watch Dogs dwa to gra akcji w otwartym świecie, a właściwie mieście. W porównaniu do poprzedniej odsłony mamy więcej możliwości eliminowania wrogów, a walka jest ciekawsza. A zapewne znacie jeszcze jakieś interesujące cyberpunkowe gry. Podzielcie się doświadczeniem w komentarzach. Łatwiej będzie doczekać premiery Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.